Król i królowa, wieża, goniec, skoczek. Zapraszamy na ekologiczną partię szachów z elementami z recyklingu elektrycznych śmieci.
A teraz przeniesiemy się do pracowni artysty i designera Przemysława Suligi.
Tam dowiemy się, co można stworzyć z elektrycznych śmieci.
Cześć, w tej pracowni robi się również trash-art. A wiecie, czym jest trash-art? Trash-art to sztuka ze śmieci, pochodząca z surowców wtórnych, w tym przypadku z elektrycznych śmieci. Dziś pokażę Wam, jak samodzielnie wykonać makietę swojego miasta czy osiedla z wykorzystaniem surowców wtórnych zawartych w elektrycznych odpadach. Pamiętajcie, aby zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny zawsze wyrzucać do czerwonego pojemnika.